Witam wszystkich. Także marzec już za nami. Niestety muszę nagrywać telefonem, bo jeszcze nie, nie ogarnąłem programu, żeby nagrywać właśnie pulpit i dźwięk, także musimy jakoś przemęczyć, może mi się uda do przyszłego miesiąca, ale przejdźmy do rzeczy. Także miesiąc, ten miesiąc marzec w porównaniu do takiego już mam pięcioletniego zestawienia był do-, dosyć dobrym miesiącem na plusie, ale jakiś rewelacyjny nie był. Także instalacja tutaj mamy pięć kilowatów, pięć kilowatów Bifacjal, wyprodukowała pięćset siedemdziesiąt dwie kilowatogodziny w tym roku. Właśnie nam się aktualizuje, ale ok. I tak, tak w skrócie, najlepszy uzysk to był czterdzieści dwie siedemdziesiąt pięć kilowatogodziny w tym miesiącu. I widać nawet, ładna pogoda wtedy była i dosyć zimny wiatr wiał. I widać nawet, że instalacja już od godziny dziesiątej praktycznie do godziny trzynastej pracowała z mocą sto procent albo nawet tam sto, sto jeden procent. Elegancko sobie dawała radę. A już w tym miesiącu też sto dwadzieścia procent osiągane, czyli sześć tysięcy watów też nie było problemem. Co Wam na przykład na takim przykładzie pokażę, co nawet ja, mnie to zdziwiło, bo tutaj widzicie, start był jakiś, ale później spadek i mamy tutaj już sto procent i instalacja przez praktycznie półtorej godziny pnie się w górę cały czas, aż do, tak jak widać tutaj, stu dwudziestu procent, to jest nawet sto dwadzieścia, no to może by się uparł dobrze, niech będzie na równe sto dwadzieścia procent, także fajnie sobie tutaj da-, dawało radę. I to nie był pik, bo to półtorej godziny trwało, prawda? Dobrze, nie będę tutaj przerzucał, ogólnie, y, sezon się zaczyna, zimne dni i fajnie nam to jedzie. Teraz trzy osiem pięć kilowata na mono. Maksymalny uzysk to był trzydzieści jeden szesnaście. E, raczej, no tu nie mam podglądu takiego fajnego, ale co ciekawe, na przykład produkcja, tutaj jak widzicie, jest czterysta jeden kilowatogodzin, a tak naprawdę było czterysta osiem. Gdzieś mi coś gubi. Ale dobrze, że falownik pokazuje i jest, no dobrze, że na falowniku po prostu dobrze pokazuje. I jeszcze tak, mam dla Was y, ciekawostkę, zanim dojdę do podsumowania procentowego. Dzisiaj kolega wrzucił taki temacik fajny, a tylko Wy tego nie widzicie, ale może się uda to obniżyć. Y, chodzi o to, że to jest instalacja pięć kilowatów bifacjal, ale na trackerze dwuosiowym. Zobaczcie, jaki jest uzysk.
Tu jest pięćdziesiąt dwie kilowatogodziny z instalacji pięć kilowatów, także już kolega osiągnął po, ponad dziesięć kilowatów z jednego kilowata instalacji. Także brawo. Widzicie, jak tutaj ładny słupeczek nam urósł. Dobra. Proszę mnie za ten telefon za bardzo nie krzyczeć, no tak wyszło. Uczę się. Także o. Teraz tak, mamy podsumowanie procentowe. Tutaj są ważne liczby, a nie jak to wygląda, prawda? Czyli instalacja trzy osiem pięć, instalacja pięć kilowatów, sto sześć trzy osiem pięć zrobiła z jednego ki-, z jednego kilowata i Bifacjal pięć kilowatów zrobiło sto czternaście. I to nam daje siedem i pół procent więcej Bifacjal zrobił jak mono. I w rozliczeniu rocznym, znaczy tegorocznym, bo się już niektórzy, że tak powiem, zwracali mi uwagę, w rozliczeniu tegorocznym trzy osiem pięć już ma produkcję siedemset osiemdziesiąt jeden i dwieście trzy z jednego kilowata, a pięć kilowatów Bifacjal ma produkcję tysiąc osiemdziesiąt trzy kilowatogodziny i dwieście siedemnaście kilowatogodzin z jednego kilowata i to jest siedem procent więcej niż wyprodukowała instalacja monokrystaliczna. Dlaczego taka mała, duża różnica? Dla mnie to jest już dosyć spora różnica, bo, yy, bo tak, instalacja pięć kilowatów Bifacjal jest w gorszym miejscu i nie ma tak dobrego chłodzenia i praktycznie do końca tego miesiąca, dopiero teraz pod koniec miesiąca przestało ją nękać zacienienie poranne i wieczorne. Także pod koniec miesiąca już to te różnice nawet do dziesięciu procent dochodziły, a trzy osiem pięć kilowata stoi w lepszym miejscu i w przewiewnym. Także jak było zimny, wiatr był, to panele mono były chłodzone i wydajność ich była też ponad sto procent czasami jechało. Jeśli Bifacjal jechał na sto dwadzieścia, to, to instalacja monokrystaliczna sto dziesięć procent wyciągała, sto osiem nie było problemu z tym. Także prawie pięcioletnie panele, ale temat fajnie ogarniały. I co? No to to by było z tych uzysków tyle. Jeszcze o, może podam taki temacik. Ja jeszcze tutaj robię takie zestawienia. Nie wiem, czy będzie widać, ale podniesiemy do góry. Ja robię takie zestawienia jeszcze z moich uzysków, znaczy z uzysków, ze zużycia w domu i to wszystko w opisie wrzucę, to jest bardziej opracowane. Także jeśli kogoś by to interesowało, to zapraszam do opisu. Tutaj będzie wszystko, co było w domu. Także Myślę, że Was nie zanudziłem. Przepraszam, no tak wyszło jak wyszło. Może się programu nauczę, będzie lepiej. No i przejdźmy do falowników. Falowniki oczywiście nagrywałem wcześniej, także proszę się nie czepiać godziny i daty. Chodzi o pracę instalacji i później jeszcze pokazanie instalacji. Także przejdźmy do falowników. Mamy godzinę szesnastą. Będę starał się kręcić te filmy co miesiąc z falowników o różnych porach, żeby było, była różnorodność. Chyba że chcecie, żebym kręcił w południe, żeby było większe porównanie do instalacji stacjonarnych, to proszę napisać w komentarzach, nie ma problemu, będziemy kręcić w południe. I produkcję mamy, przepraszam, dwa tysiące sześćset czterdzieści, czyli to jest według mojej rozpiski jakieś sześćdziesiąt dziewięć procent instalacji trzy osiem pięć kilowata mono. I przejdźmy na pięć kilowatów bifacjal. pięć kilowatów bifacjal w tym momencie nam znikło, produkuje nam siedemdziesiąt cztery procent swojej mocy, czyli trzy tysiące siedemset watów. Także macie, widzicie, pięć procent jest jeszcze o godzinie szesnastej różnicy. Także przejdźmy jeszcze do instalacji, jak one w tym momencie, że tak powiem, gapią się w słońce. Także ja patrzę teraz w kierunku południowym, godzina szesnasta, czyli już mamy południowy zachód, instalację. To jest trzy osiem pięć kilowata mono. Tak, przejdźmy od przodu. Jeszcze nie zacieniona. O, na tej też fajnie widać, jeszcze troszeczkę z tego ekranu odbija. Widać około trzydzieści procent, że ten ekran ogarnia. Tylko tu taki już się zaczyna, o, widzicie, cała instalacja ładnie w słoneczku jest. Słoneczko mamy z tej strony i zaczynają się psikusy, bo ta zacienia, e, ta pięciokilowatowa zacienia tą trzy osiem już na wieczór, a znowu ta trzy osiem zacienia tą pięciokilowatową rano. Tak już teraz pod koniec e, marca się dzieje. Także ekrany już, powiem Wam, przetrwały. Całą zimę przetrwały. Troszeczkę różne miały historie, ale jednak przetrwały. I widzicie tutaj cień, e, linię cienia paneli, że już nie zacienienie nie nęka. Tak jak na początku miesiąca jeszcze te drzewa wszystkie robiły mi robotę. Ale już koniec marca praktycznie nie ma problemu. Przejdźmy do przodu.
Także widać po cieniu ładnie, że jeszcze to światło się dostaje. No i może jeszcze z tego ekranu z tyłu coś będzie. Tylko trzeba go najpierw uzbroić. Także tak to wygląda. Produkcja jeszcze ładnie idzie, na dobrych procentach. O, oczywiście już deszcz padał, ale nie wiem, czy będzie widać. Ptaszki narobiły. Trzeba wieczorem będzie spłukać. Ja to płukam normalną wodą ze studni i nie mam z tym problemu. Także dziękuję dzisiaj za obejrzenie odcinka. Pozdrawiam i słoneczka wszystkim życzę.